Piotr Witwicki, zapraszam na gościa wydarzeń. Jest nim Mariusz Błaszczak, przewodniczący Klubu Parlamentarnego Prawa i Sprawiedliwości. Kłaniam się.
Dobry wieczór.
To dobrze, że córka i żona obecnego premiera, a wtedy szefa Rady Europejskiej były podsłuchiwane?
No nie były podsłuchiwane.
No były.
Nie były.
No jak?
Tomasz Siemoniak, minister, koordynator do spraw służb specjalnych w T V P w likwidacji powiedział, że nie były. Potem zmienił zdanie, bo Donald Tusk popełnił wpis taki bardzo emocjonalny na portalu X i musiał zdanie zmienić, pewnie zagrożony.
Czy to w takim razie nagrania służb, to, to, to czemu inaczej córka Donalda Tuska ma status pokrzywdzonej w takim razie w tej sprawie?
Adam Bodnar, poprzedni minister sprawiedliwości, obiecał publicznie, że ujawni listę osób, wobec których był ten system używany. Nie zrobił tego. Nie zrobił tego. Więc teraz niech ujawni listę następca Adama Bodnara, Waldemar Żurek, i na tej liście znajdują się przestępcy, znajdują się agenci, znajdują się ludzie, którzy weszli w konflikt z prawem.
No dobrze, ale...
Na tej liście nie ma córki Donalda Tuska.
No dobrze, było tak, że podsłuchiwany był adwokat Roman Giertych, a panie, zarówno córka Donalda Tuska, jak i żona z nim rozmawiały i w ten sposób zostały nagrane. To to jest okej, czy nie?
No ale nie były podsłuchiwane. Przecież
No pośrednio tak.
pan, pośrednio. Pośrednio, no to można wszystko sprowadzić do tego, że, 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 że pośrednio. Każda służba specjalna, szanująca się, ale wiele można.
No wszystko nie. No wydaje mi się, że każdy, kto rozmawia z adwokatem, ma prawo i gwarantuje mu to kodeks karny zachowania tajemnicy adwokackiej.
Tylko problem polega na tym, jeżeli ten adwokat wchodzi w konflikt z prawem, jak rozumiem, no to wtedy sytuacja się zmienia. Ale ja zmierzam do tego, zmienia się.
Znaczy sytuacja się nie zmienia. Artykuł sto siedemdziesiąty ósmy pozostaje, to znaczy dalej może być inwigilowany mecenas, w przypadku Roman Giertych, natomiast takie nagrania z osobami, co do których dotyczy sprawa, które prowadzi adwokat, no, czy Roman Giertych, czy ktokolwiek inny, powinny być natychmiast zniszczone. Tutaj one nie były zniszczone. To jest klucz, klucz sprawy.
Ale mam nadzieję, że pan się zgodzi ze mną, że wpis Donalda Tuska był manipulacją. Moim zdaniem był manipulacją. No, nie chcę pana namawiać do tego, żeby pan się ze mną zgadzał albo nie zgadzał. Moim zdaniem był manipulacją. To jest kolejny temat zastępczy w sposób histeryczny przedstawiany przez Donalda Tuska.
Dobrze, tylko ja nie pytam teraz, czy wpis Donalda Tuska był manipulancki, czy...
No był.
czy... Okej, no, rozumiem, że, że, że taka jest pana opinia, tylko ja mam pytanie, czy to było całkowicie okej, że żona i córka ówczesnego szefa Rady Europejskiej no były w ten sposób podsłuchiwane?
Ja staję na takim stanowisku, o którym mówił Tomasz Siemoniak, minister do spraw służb specjalnych, że nie były podsłuchiwane. Prokurator generalny też tak stwierdził, że podsłuchiwane nie były, że ten system wobec tych pań nie był stosowany. Ale ta histeria, która jest wywoływana nie bez przyczyny, prowadzi do tego, że państwo polskie być może teraz jest zupełnie no, pozbawione możliwości tropienia tych, którzy łamią prawo.
Chyba...
Nie wiem, czy jest system inny niż ten Pegasus. Przypomnę,
Znaczy, wydaje mi się, że w przypadku tego Pegasusa kilka rzeczy jest ciekawych. Jedna jest taka refleksja natury ogólnej, ale zanim do niej przejdę, chciałem jeszcze dokończyć ten temat. No bo czy nazwiemy to, że zostały podsłuchane, były podsłuchiwane? Ja nie chcę tutaj tworzyć jakiegoś sporu semiologicznego, bo w gruncie rzeczy nie o to chodzi. Jednak nie o to chodzi.
nie, nie o to chodzi. Chodzi, chodzi o istotę sprawy.
Chodzi o to, że, te, że zostały nagrane, a te nagrania nie zostały zniszczone, tylko trafiły do pana Święczkowskiego.
Chodzi o to, że Donald Tusk sugeruje, że jego żona i córka były podsłuchiwane. Taki wpis opublikował na portalu w mediach społecznościowych, czyli sugeruje, co sugeruje? Że wobec tych pań były prowadzone właśnie takie działania. Nie były prowadzone. No nie były prowadzone, a cała reszta to już jest narracja.
Ale ja rozumiem. To ja powtórzę moje pytanie. Ja pytam o to, czy jeśli panie zostały nagrane, nawet jeżeli niecelowo je chciano nagrać, to zostały jednak nagrane, żona i córka ówczesnego szefa Rady Europejskiej, waszego głównego wtedy konkurenta politycznego, zostały nagrane, to czy te nagrania no nie powinny być w świetle artykułu sto siedemdziesiątego ósmego od razu zniszczone, tylko trafiają do pana Święczkowskiego. Czy to jest okej? Tak to powinno wyglądać.
No, no ale pan Święczkowski to, to nie jest pan Święczkowski, tylko to jest, to był zastępca prokuratora generalnego, prawda? No bo mówiąc, że trafiają do pana X, no to mówi pan, że <laughs> no ale to jest zasadnicza sprawa.
No już skróciłem, no tak.
Taki skrót moim zdaniem, z całym szacunkiem dla pana, panie redaktorze, jest nieuprawniony. No jest nieuprawniony.
Dobrze, do prokuratora krajowego, do prokuratorów krajowych nawet e, dokładnie w tym przypadku.
No, no a od czego jest prokuratura? Od tego, że, że żeby tropić tych, którzy łamią prawo.
Do tego, nie, no zaraz, zaraz. Oczywiście od tego jest prokuratura krajowa i daj Boże, żeby to e, robiła.
A no właśnie.
Natomiast pytanie, czy by...
Daj Boże, żeby to robiła. Rzeczywiście, żeby nie byli równi i równiejsi. Ja mam wrażenie, że, że dziś tak jest, że siłą przejęta prokuratura zajmuje się kim?
Dobrze, dobrze.
Opozycją się zajmuje, a nie przestępcami.
Po to jest, żeby, po to jest, żeby to prokuratura robiła. Natomiast pytanie, czy w ramach tego chwytania przestępców no naprawdę trzeba podsłuchiwać panią Kasię Tusk? Bo jakoś tak mi się nie kojarzy, żeby w jakikolwiek sposób te nagrania u pana Święczkowskiego, pana prokuratora krajowego ówczesnego, pomogły w ściganiu jakiegokolwiek przestępcy.
No, wie pan, ja nie mam informacji szczegółowych w tej sprawie.
Chyba że pan ma inne informacje. I wydaje mi się, że nie o przestępczość tu chodziło, tylko o lepszy dostęp, co się dzieje wokół pana Tuska.
No to, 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 jest, to jest właśnie narracja, która jest serwowana przez Donalda Tuska. To jest ten spin Donalda Tuska, z kim...
Ale nie, to łatwo można ją obalić, jeżeli tam było jakieś przestępstwo związane z Kasią Tusk czy z żoną premiera.
No ale przecież jeszcze raz powtarzam, powołując się na mojego konkurenta politycznego, jakim jest Tomasz Siemoniak, który dziś w telewizji publicznej w likwidacji powiedział, co powiedział. Potem rzeczywiście...
Ale nie to jest sporem, a nie, nie to jest spór.
Ale właśnie no, to, to jest istotą, bo jest pytanie takie, czy Pegasus jako system służący inwigilacji był wykorzystywany wobec pań żony i córki Donalda Tuska. Nie był.
Musimy się zatrzymać, pożegnać z główną anteną Polsatu, ale jesteśmy cały czas na antenie Polsat News i Wydarzeń dwadzieścia cztery. To tak skracając, a pan by chciał, żeby pana żona, e, nie wiem, żeby Marta Kaczyńska były w ten sposób niepodsłuchiwane, tylko nagrywane?
Nie, nie chciałbym. Nie chciałbym, chociaż nie mam pewności, czy tak nie jest, bo w dzisiejszych czasach, kiedy...
Jakby pan nie chciał, to czemu pan życzy tego konkurentom politycznym i nie widzi pan w tym problemu?
Nie życzę. Nie życzę, nie życzę. Ja tylko trzymam się faktów i staram się pokazać, na czym polega manipulacja, z którą dziś mamy do czynienia.
Są dwie strony. E, jeszcze jedna, jeżeli chodzi o Pegasus. Mnie to zawsze zastanawia i wydaje mi się, że w tej naszej debacie brakuje jednego zasadniczego wątku. Czy to nie jest jednak trochę niebezpieczne, że zgodziliśmy się na to, żeby jednak służby, tak właściwie mówiąc wprost, no bo wiemy, kogo dziełem jest Pegasus, miały dostęp do obcego państwa, służby obcego państwa miały dostęp do polskich wrażliwych danych.
Proszę pana, jeżeli mielibyśmy taki system polski, to oczywiście należałoby z takiego systemu polskiego skorzystać. Jeżeli pan pozwoli, to ja przejdę na, do, do dziedziny, którą się przez lata zajmowałem. Oczywiście ja z chęcią zamówiłbym F trzydzieści pięć w polskich zakładach, tylko niestety polskie zakłady lotnicze F trzydzieści pięć nie produkują, ale produkują zakłady w Mielcu e, śmigłowce Black Hawki, które zamówiłem, a e, obecna władza zrezygnowała z kolejnego zamówienia, e, ale produkują śmigłowce rodziny Augusta Westland A W sto czterdzieści dziewięć i A W sto jeden, które zamówiłem, a poprzednia władza, która obecnie również rządzi, takiego zamówienia nie złożyła. Więc do tego to się sprowadza.
Dobrze, no złożyła inne zamówienie. Wydaje mi się, że też jest jasne, jeżeli chodzi, na przykład jeżeli chodzi o utrzymanie polskiej suwerenności, no to mm, obydwie władze mają wiele chyba tutaj na sumieniu i chodzi, jeśli nawet...
Jakie? Na karakale francuskie. No właśnie. A to jest co innego. No nie.
Nie, nie ma pan nic na sumieniu, jeżeli chodzi o produkcję polskiej broni?
Nie. Oczywiście.
Polskiej amunicji?
Wzmocniłem, ależ jak najbardziej za moich czasów wzmocniona.
Okej. To czemu <laughs> ciągle nie mamy jakby?
No mamy, proszę pana, no mamy, tylko poziom startu był bardzo niski. Za moich czasów na przykład został zawarty najwyższy co do wartości kontrakt, kontrakt eksportowy polskiej broni. Chodzi o armatohaubice Krab na Ukrainie.
Ja muszę panu pogratulować, że świetnie pan zmienił temat i wypuścił mnie pan tam, gdzie panu jest najbardziej na rękę.
Nie, ja, ja, tylko, ja tylko powiedziałem, że skoro nie mamy takich systemów polskiej produkcji, co nie oznacza, że ja twierdzę, że nie powinniśmy mieć.
Okej.
Powinniśmy mieć. Dlatego na przykład podczas ostatniej konwencji zorganizowanej przeze mnie w Stalowej Woli mówiłem o polskiej DARPie, czyli o polskiej agencji, która zajmowałaby się nauką i zajmowałaby się działalnością na rzecz budowy polskich produktów zbrojeniowych, z przemysłu zbrojeniowego. Zresztą już W piątek odbędzie się kolejne posiedzenie Kongresu Programowego Prawa i Sprawiedliwości. Serdecznie zapraszam. Tam będą toczyły się dyskusje również na ten temat.
Wszystkie te inicjatywy są bardzo słuszne i wszystkie są bardzo spóźnione. Chciałem zapytać o coś, o czym sam pan dzisiaj e, pisał. Podatek C I T powinien być podwyższony dla banków?
Tak, powinien być podwyższony.
To dlaczego pan głosował przeciwko temu?
Dlatego, że to, co zostało przedstawione przez rząd koalicji trzynastego grudnia, to jest pozór. Wie pan, że oni zaproponowali...
No zaraz, zaraz. Pięć dni temu została przegłosowana ustawa, która, no, jeśli e, pójdzie to wszystko dalej, no podwyższy C I T dla banków.
Tak. Tak. O ile?
Wy jesteście za podwyższeniem e, C I T-u.
O sześć miliardów w roku przyszłym, potem o cztery i siedem miliarda, proszę zwrócić uwagę, że już spada ta wysokość, o cztery i siedem miliarda za dwa lata, a potem już po jednym, o jeden miliard złotych.
No to lepiej mieć sześć miliardów, czy nie?
Nasza propozycja?
To lepiej, żeby sześć miliardów było w kasie banku, czy w kasie państwa?
Nie. Lepiej, lepiej, żeby zyski, te gigantyczne zyski banków trafiły do budżetu państwa i taki projekt złożymy. Ten projekt zakłada,
No ale był już projekt, który zakładał podwyższenie tego C I T-u.
no, starałem się wyjaśnić panu i naszym widzom, że to jest pozór, że dla mnie Donald Tusk
Okej, ale ja, ja się zastanawiam zawsze w takiej sytuacji, panie przewodniczący, czy nie lepiej zagłosować, podnieść rękę za tym podwyższeniem, a potem zaproponować swój, być może rzeczywiście lepszy projekt.
nie lepiej, proszę pana. No, no, no nie lepiej, no nie lepiej.
Okej.
Dlatego, żeby pokazać, że mamy do czynienia z pewnym układem. Można powiedzieć, że Donald Tusk przystał, przystał, nie,
A mi się wydaje, że chodzi pokazać, że nie możecie podnieść ręki za każdym projektem e, waszych przeciwników politycznych, nawet jeśli on jest słuszny.
przystał, przystał na realizację interesów banksterów. Jeszcze raz,
Podwyższając im C I T,
proszę pana, pozornie czterdzieści miliardów zysków w roku ubiegłym banków. W dwudziestym drugim roku dwanaście i cztery, ale my proponujemy, żeby uszczuplić o dwadzieścia sześć i żeby jedną czwartą z tych dwudziestu sześciu miliardów przeznaczyć na co?
które można uszczuplić o sześć miliardów.
Na obronność. Dlatego, że znów mamy do czynienia z sytuacją, w której trzeba wywierać presję na ministra obrony narodowej, żeby zamówił na przykład rakiety do F trzydzieści pięć, bo minister finansów zabrania mu zamówić te rakiety. Mówi, że musi je zamówić z budżetu wyłącznie Ministerstwa Obrony Narodowej, co oznaczałoby, że zamawiałby je kosztem innego sprzętu wojskowego, kosztem pieniędzy, które nie przeznaczy na modernizację. Powołaliśmy Fundusz Wsparcia Sił Zbrojnych jako mechanizm umożliwiający właśnie finansowanie spoza budżetu Ministerstwa Obrony Narodowej.
Ale dostrzegacie tutaj, że tu jest akurat między PiS-em a Platformą zgoda e, i tak naprawdę obydwie formacje podnoszą e, te środki, jest ich coraz więcej.
Jest ich za mało, wciąż jest ich za mało.
I wciąż jest ich za mało, okej, zgoda.
Wciąż jest ich za mało. I jeszcze jedna rzecz. No, rządzący obecnie chwalą się tym, że wysokość nakładów sięga blisko pięciu procent. To jest nieprawda.
To jest nieprawda. Proszę zwrócić uwagę, że w dwudziestym czwartym roku w budżecie zapisane było, że na obronność przeznaczone zostanie cztery przecinek siedem dziesiątych P K B, a przeznaczone zostało trzy przecinek siedemdziesiąt dziewięć. To są dane Sojuszu Północnoatlantyckiego, a więc nie wykorzystują nawet tych pieniędzy.
Ale to zawsze w wydatkach na obronność jest tak, to za pana czasów też tak było, że nie da się całości wykorzystać. Akurat obronność jest tą, tą e, sferą, że tak powiem, życia publicznego, gdzie te środki się...
Da się, proszę pana. Da się wykorzystać.
Pan wykorzysta równe pięć procent, sto procent.
Da się wykorzystać. Da się wykorzystać, da się, ja wykorzystywałem.
To czemu pan tak nie wykorzystywał? sto procent.
Tak, jeżeli chodzi o budżet, mechanizm Funduszu Wsparcia Sił Zbrojnych po raz pierwszy funkcjonował w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, ale od dwudziestego trzeciego roku upłynęło dość czasu, żeby się nauczyć wykorzystywać ten mechanizm.
Ja nie mam wszystkich danych spod palca, ale jestem, dałbym się, naprawdę ja z kolei dużo bym postawił, bo, bo czytałem o wykorzystywaniu środków przez MON-y i żaden M O N po osiemdziesiątym dziewiątym roku nie był w stanie w całości wykorzystać tych środków, które miał.
No właśnie. Nie. Kiedy byłem ministrem obrony narodowej, wykorzystywaliśmy.
sto procent.
Wykorzystywaliśmy, jeżeli nie, to dziewięćdziesiąt osiem.
A, dobrze.
No dobrze, no ale wie pan, no jest zasadnicza różnica między deklaracjami a wykonaniem, między rozpiętością y, tych deklaracji a, a wykonaniem. No jest zasadnicza różnica. No może dobrze, powiedzmy, jest tolerancja taka, no dwa punkty procentowe, trzy punkty procentowe, ale żeby nie wykorzystać w dwudziestym czwartym roku ponad dwudziestu miliardów złotych, złotych na obronność, a tak się zdarzyło, no to moim zdaniem jest to skandal.
Mhm. Tam to podchodzi pod trzysta miliardów, tak? E, chciałem zapytać o...
Nie, nie. Budżet jest deklarowany dwieście miliardów na przyszły rok, ale to są puste deklaracje, ale to są puste deklaracje.
Zaczyna podchodzić. E, pytanie o dwukadencyjność. Jak wy będziecie głosować, jeśli ta sprawa wróci?
Prawo i Sprawiedliwość zagłosowało za wnioskiem o odrzucenie tego projektu w pierwszym czytaniu. Ten wniosek nie przeszedł.
Słyszałem, że samorządowcy was cisną.
Wie pan, my wprowadziliśmy dwukadencyjność, żeby ograniczyć patologię w samorządach. Nie mówię, że wszędzie, ale są takie miejsca, gdzie są patologie. My mamy świadomość tego, że dwukadencyjność może być kwestionowana w Trybunale Konstytucyjnym, dlatego złożyliśmy projekt zmiany konstytucji. W konstytucji dwukadencyjność jest wpisana odnośnie prezydenta Rzeczypospolitej. Więc nasz projekt stanowi o tym,
No właśnie, bo ja muszę teraz, pan dobrze wie, co muszę zrobić, muszę odbić to argumentem Polskiego Stronnictwa Ludowego, to jeśli jesteście za tym, żeby ograniczać kadencję samorządowcom, to czemu posłom nie ograniczycie tych, tej kadencji?
no ale chodzi o to, że poseł, a minister to jednak inna funkcja. To tak jak wójt, a radny to też jest inna funkcja. Więc jeżeli Kosiniak-Kamysz chce ograniczać kadencyjność, to niech radny ma kadencyjność.
Znaczy nie, no akurat poseł, poseł i radny, no to tak.
No tak. Nie, nie, poseł i radny to jest ta sama grupa, a wójt, burmistrz, prezydent, minister, prezydent Rzeczypospolitej to jest też ta sama grupa. Tylko na innym poziomie.
<laughs> Bardzo, Głęboko muszę przemyśleć politologicznie to, to, to rozumowanie.
Chodzi o to, że... Nie, nie, ale proszę, proszę się zastanowić chwilę. To jest proste.
Dobra.
Władza wykonawcza i władza ustawodawcza, prawda? I to są te różnice. Jeżeli Kosiniak-Kamysz mówi o tym, że chce ograniczać kadencję posłów i senatorów, no to w konsekwentny, jeżeli by był, to by ograniczył również kadencję radnym. Bo radny i poseł to jest ten sam rodzaj władzy. To jest władza ustawodawcza czy uchwałodawcza w przypadku radnych.
No dobrze, już, już zrozumowałem ten, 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 ten tok. Mi się wydaje, że jak są e, czasami posłowie po kilkadziesiąt lat, nawet bym kilku takich naliczył, to też mi się to akurat nie podoba, ale to w sumie nie jest ważne, co, co mi się podoba.
A radni, a radni są po ile lat? No więc właśnie. No a to, to, to dlaczego?
Wydaje mi się, że akurat...
To dlaczego Władysław Kosiniak-Kamysz nie widzi radnych, tylko widzi...
A nie wiem, zapytam go, jak to będzie.
To proszę zapytać, proszę zapytać.
E, ustawa o statusie osoby najbliższej. Czy wyobraża pan sobie, że chociaż, nie wiem, wstrzyma się od głosu w tej sprawie?
Nie, będziemy przeciwni, dlatego że, że to jest tylko wstęp do związków partnerskich, do związków homoseksualnych. Ten projekt, nie znam szczegółów, ale z tego wnoszę, uderza w rodzinę.
Pamiętam prezydenta Andrzeja, prezydenta Andrzeja, a w jaki sposób on uderza w rodzinę?
Uderza w rodzinę. No dlatego, że rodzina ma przywileje podatkowe służące temu, żeby wychowywała dzieci. I o to w tym wszystkim chodzi. Związek małżeński, no, to się sprowadza do tego, że
Ale tu nie ma mowy o przywilejach podatkowych, zdaje się. Nie, no sprowadza się do, zdaje się, trzech rzeczy. Do.
do zastąpienia małżeństwa. No to po co małżeństwo, kiedy będzie związek partnerski?
Nie, do odwiedzania, do... No tak, tylko czy mamy udawać, że nie mamy teraz tych setek tysięcy osób, które żyją w jakiejś formie związków partnerskich, nie tak zalegalizowanych, czy nie możemy im pomóc chociażby po to, żeby mogły dziedziczyć, odwiedzać się w szpitalu?
Nie. Państwo, Państwo polskie ma obowiązek wspierania rodzin, dlatego żeby rodziny decydowały się na to, żeby miały dzieci. Mamy kryzys demograficzny.
Ej, a powinno się wspierać.
Jeżeli skoncentrujemy się na tych zamożnych, bogatych, którzy no, mają swoje potrzeby i państwo polskie będzie ich wspierać, no to będzie bardzo złe dla naszej przyszłości, przyszłości naszej ojczyzny.
Ale to zaraz, ci bogaci żyją w związkach partnerskich, a ci biedni w małżeństwach?
Mówię o tym, że w przypadku ludzi zamożnych, no, więcej mamy, częściej mamy do czynienia właśnie z takimi postawami życiowymi. To jest ich wybór. Ja nie mam nic do tego. Natomiast państwo polskie ma wspierać, państwo polskie ma wspierać kobietę i mężczyznę, którzy decydują się na związek małżeński, a żeby wychowywać dzieci.
A może wśród nich też są wasi wyborcy, może trochę im warto pomóc i zamknąć temat.
Wychowanie dzieci jest kosztowne.
No to
Stąd też państwo polskie powinno tych ludzi wspierać.
czy to się wyklucza?
Tak.
Czy przegłosowanie ustawy o związkach partnerskich w innej formie wyklucza się ze wsparciem dla ulgami rodzinnymi i tak dalej?
Tak, dlatego że, dlatego, dlatego, że, dlatego, że związki partnerskie zastępują małżeństwa. Zastępują małżeństwa. A swoją drogą to ja jestem zdumiony, że lider Polskiego Stronnictwa Ludowego w sytuacji kryzysu na wsi, kiedy są samozbiory, kiedy producenci rolni nie zbierają swoich plonów, tylko zapraszają ludzi do tego, żeby zebrali te plony, kiedy na przykład wysokość Wysokość cen dotyczących produktów rolnych jest taka, jaka była dwadzieścia lat temu, a w sklepach jest dużo wyższa, to lider P S L u zajmuje się związkami partnerskimi.
Mariusz Błaszczak, dziękuję bardzo za tę rozmowę.
Bardzo dziękuję.